Witam wszystkich. Dzisiaj kilka mitów na temat starożytnych Spartan. Spartanie, Sparta przeszła do legendy. Można powiedzieć, że odbieramy ją jako coś niewiarygodnego, ale w rzeczywistości Sparta była troszkę inna i Spartanie byli troszkę inni niż przyjęło nam się zakładać. Zacznijmy od tego, że byli niezwyciężeni. Oczywiście nie będę tu wymieniał tych wszystkich bitew, wojen, które no niestety nie zakończyły się dla nich z takim powodzeniem, jaką by, jakim by chcieli, ale musimy sobie zdawać sprawę, że po prostu Spartanie nie byli niezwyciężeni. Bardzo często, no może nie tak bardzo często, ale często ponosili klęski i to nie tylko takie niewielkie, ale też w dużych bitwach dochodziło do ich porażek. I chociaż może nam się wydawać, że ta metoda treningu, wychowania, to jak walczyli, powodowała, że powinni być niezwyciężeni, nie cofali się nawet o krok, ale w rzeczywistości to niecofanie się o krok w kilku miejscach ich historii doprowadziło do tego, że bitwa, która mogła być wygrana, gdyby jednak potrafili się wycofać, zmienić miejsce, zmienić pozycję, to niestety przez tą nieustępliwość, niecofanie się o krok, Spartanie po prostu ponieśli porażkę. Kolejna rzecz to honorowi. Wychowanie spartańskie było dosyć ciekawe. Tam można było kraść, nawet trzeba było kraść, na przykład pożywienie, ale nie wolno było być złapanym. Stosunek do, na przykład do niższych warstw, do hellotów, oni ich nie traktowali jak ludzi, to byli niewolnicy wtedy, niewolnik nie miał żadnego prawa. Obcokrajowcy też byli traktowani jako ktoś gorszy. Tego honoru niestety w naszym znaczeniu, w takim znaczeniu bycia honorowym względem wszystkim, zachowywać się honorowo, nie kraść, nie oszukiwać, nie kłamać, tam nie było. Oni mieli kraść, mieli oszukiwać, mieli kłamać, tylko nie powinni dać się złapać. Dopóki nie było problemów z tym, że nie zostali złapani, to nie ma problemu. Wtedy nie widziano problemu. Spartanie no, od tego honorowego zachowania byli dosyć daleko, tak to ujmijmy delikatnie. Równi sobie. Z założenia tak. Wszyscy Spartanie mieli być równi sobie, mieli mieć takie same prawa, takie same obowiązki. Może przez jakiś czas w pewnych miejscach historii nawet tak było, ale bardzo, bardzo szybko to wszystko się zmieniło. Musimy pamiętać, że Sparta bardzo mocno się zmieniła, ludzie Spartanie też bardzo mocno się zmienili i doprowadziło to do tego, że jednak doszło do sporego rozwarstwienia finansowego i też pozycyjnego.
Wyodrębniły się, można powiedzieć, takie miejsca, miejsca, takie struktury, grupy ludzi, którzy po prostu mieli więcej, a niestety przekładało się to też na ich większe, można powiedzieć, prawa, chociaż oficjalnie tak to nie wyglądało. Mogli, mieli więcej do powiedzenia, więcej im uchodziło na sucho, mieli mniej obowiązków i niestety ta równość, kobiety miały dużo praw. Oczywiście więcej niż w reszcie polis greckich, jednak tych praw miały troszkę więcej, ale no jak więcej? Na przykład dziedziczyć mogły, mogły posiadać majątek, mogły ćwiczyć, ale to i tak nie było dużo. Te możliwości kobiet też z biegiem czasu powoli się zmniejszały i niestety ta nasza świadomość tego, że te kobiety miały naprawdę bardzo wiele praw, dużo, dużo więcej niż w innych miejscach, też nie była taka do końca. One też nie miały tyle możliwości, no nawet nie można porównywać z tym, co obecnie mają kobiety, jednak to traktowanie kobiet, ale to do niedawna, to już dosłownie kilkadziesiąt lat temu dopiero się skończyło to takie traktowanie kobiet, było naprawdę dla nas, cywilizowanych, współczesnych ludzi, no nie do pomyślenia. Idealne, mocne państwo. Sparta, chociaż była w, przez długi czas mocnym, silnym państwem, nigdy nie była idealnym państwem. Tam też wszystko było na wyzysku hellotów, na ataku, ale nigdy nie była też państwem jakimś supermocarstwem. Oczywiście pokonała Ateny, pokonywała inne państwa, ale to nie było państwo, które miałoby możliwość zdobywania, rozprzestrzeniania się na jakieś większe obszary. To było niemożliwe. To państwo było zbyt skostniałe, zbyt monotematyczne, zbyt mocno, niejako można powiedzieć, chroniące tego, co jest u siebie wewnątrz, żeby mogło to państwo Sparta mogła kiedykolwiek stać się imperium. To było niemożliwe. Oni byli stworzeni, żeby chronić tego swojego skrawka ziemi i od czasu do czasu wychodzić poza nią. Bez jakichś większych reform niestety nigdy to państwo nie stałoby się imperium, potęgą na całe na przykład przestrzeń Morza Śródziemnego. Kolejna rzecz, zabijanie dzieci, porzucanie ich. Tutaj teraz to tłumaczy się troszkę inaczej. Tu raczej chodziło o to, żeby tych dzieci niestety nie było zbyt dużo, ponieważ każde pokolenie, ci męscy potomkowie dostawali część ziemi swoich rodziców i żeby nie dochodziło do rozdrobnień, żeby nie dzielić tego majątku, to po prostu niestety wtedy wyrzucano dzieci. No, wydaje nam się to teraz dziwne, ale rodziło się dziecko, było zdrowe, nie musiało być koniecznie chore.
I rodzice mogli się po prostu tego dziecka pozbywać. I pamiętajmy, że to nie tylko Sparta, to raczej ówczesny obszar. I niejako można powiedzieć, że wprowadzono odgórnie taki przepis. To jest takie uważanie moje w dużej mierze i niektórych badaczy, że po prostu stwierdzono, żeby Spartanie tego sami nie robili, żeby sami nie wyrzucali tej całej masy dzieci. Weszła taka jakby niejako państwowa komisja i ona stwierdzała, czy to dziecko tak, czy nie, i dopiero to robiono. Pamiętajmy, już jest materiał na tym kanale, że wiele rzeczy o Spartanach to późniejszy wymysł samych Spartan, samych następców Spartan, kiedy ta Sparta była pod władzą rzymską, oni niejako pod publikę, pod turystów, tam też przyjeżdżali turyści, co ciekawe, zaczęli to wszystko wyolbrzymiać, pokazywać, jacy to oni nie byli ich przodkowie, jak to nie byli wspaniali, że pod Termopilami tylko trzystu Spartan, a te siedem tysięcy innych greckich żołnierzy, no to, to byli, ale nie są tak ważni jak trzystu Spartan, że to wyrzucanie dzieci, chłosta i cała masa innych rzeczy. No, P R zrobili sobie, no i tak to wyglądało. Dziękuję za uwagę. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do usłyszenia ponownie.